Witamy serdecznie i zapraszamy na transmisję. Dzisiaj jesteśmy na obiekcie Mewa Arena i zacieramy już ręce, bo wszystko wskazuje na to, że czeka nas świetny mecz. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Przed nami pierwsza kolejka Bundesligi. Mam nadzieję, że będzie to dobre preludium do pięknego sezonu. Mainz zmierzy się z R B Lipsk.
To właśnie na tym dniu skupiały się myśli większości graczy podczas wszystkich tych gier przedsezonowych. Startuje liga, o to chodziło, czas brać się do pracy, mocno zacząć, a potem w miarę możliwości nie obniżać poziomu. Na papierze wszystko to wydaje się bardzo łatwe, a jak wyjdzie w rzeczywistości, niebawem się przekonamy.
Piłka wybita spod nóg rywala. Było mocno, ale i było niecelnie.
Zupełnie nieudane to uderzenie. Można powiedzieć, że oddał piłkę rywalom za darmo.
Przerwana akcja, strata piłki. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku. Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
On gra tak, jakby miał buty wysmarowane. Wrócimy do tego później. Jest akcja.
Niezłe otwarcie, ale szkoda, że nie zostało zwieńczone golem.
Taka nieskuteczność może się na nich zemścić.
Musi uważać, rywal go naciska. No i strzela! Ale od razu widać było, że bramkarz sobie z tym poradzi. Ładna obrona. Wciąż prowadzi piłkę. Wrzutka w szesnastkę. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce. Kampl prowadzi piłkę. I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Teraz dobrze wszystko widać na tej powtórce, Tomku. No, chyba nie mogło się to skończyć inaczej niż golem. Piłka wylądowała dosłownie parę centymetrów pod poprzeczką.
No to mamy jeden do zera. I ładnie mija teraz rywala. Ale znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Forsberg ma teraz piłkę. O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę. Centra w pole karne. Genialna interwencja. Piłka leciała pod poprzeczkę, ale jakoś to broni. Teraz z rogu na jedenasty metr. Optymistycznie podszedł do tego strzału. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę. Musi teraz coś zrobić. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny.
Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Jeśli robić wślizgi, to tak, czysto i skutecznie. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Wślizg w polu karnym. Gdyby się pomylił, byłby karny. Zamykają go teraz rywale. Sabitzer! I jest! Tak jest! Gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
Na razie dwa zero. Uwolnił się spod krycia, okazja! Obronił, ale piłka w grze. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Z tego dośrodkowania nic nie będzie. Uwaga, uderza z dystansu! Ale świetna to była próba. Piłka przelatuje tuż nad poprzeczką.
Żeby zdobywać gole, trzeba stwarzać sobie sytuacje. Statystyki pokazują, że idzie im to dzisiaj bardzo dobrze. Ta i tak wyrazista przewaga może jeszcze napęcznieć. Druga drużyna nie istnieje.
Doskonała piłka za plecy obrońców. Bramka! Co za sprytny strzał! Doskonale podcięta piłka. Tu było trzeba odrobinę bezczelności, bardzo dużo techniki. Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Zupełnie teraz nieudane to uderzenie głową. To po prostu nie mogło wpaść.
Tak, Tomku, może źle obliczył tor lotu piłki albo nie trafił w nią jak należy, no ale ostatecznie fatalnie spudłował.
Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ależ niespodziewana bomba z daleka! Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda!
Przeciwnik nie odpuszcza. Świetna. A teraz będzie dobra okazja. Sędzia pokazuje teraz, że był spalony.
Nie ma wątpliwości, wyraźny problem z timingiem. Tu trzeba było jednak pozwolić wrócić i dopiero zagrywać piłkę do przodu.
Całkiem ciekawa próba strzału. Jeszcze lepsza interwencja.
Widać było, że czyta grę i nie da sobie wrzucić piłki za kołnierz.
I mamy strzał! Słupek! Gdyby nie bramkarz, piłka wylądowałaby w siatce. Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodziła zła decyzja. Można było przymierzyć zamiast uderzać na siłę.
Cudowna piłka, spójrzmy. Mamy bramkę! I to jaką? Oj, powiem ci, Jacku, że uwielbiam patrzeć na takie podcinki. Do tego trzeba naprawdę sporych umiejętności. Mamy już zatem cztery do zera. No tak, oczywisty faul i sędzia dyktuje rzut wolny. Szybkie podanie z rzutu wolnego do kolegi obok. Ale strzał zablokowany. Oj, zmarnował teraz akcję. Niepotrzebnie tracił piłkę. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut.
Wrócimy do tego.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Połyka kolejne metry. Jest ciekaw. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
A teraz świetny odbiór. Może być groźnie. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo! Uratował zespół. Uderzenie, proszę Państwa! To była całkiem niezła próba w dogodnej sytuacji, a jednak nie udało się.
Bardzo mocny strzał. Szkoda tylko, że nieprecyzyjny.
W najbliższym czasie będzie u nas co oglądać. Pokażemy na żywo hit kolejki Bundesligi. Mainz zmierzy się z V F L Bochum.
Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Świetnie spisał się teraz bramkarz. Doskonała obrona. Teraz z rogu na jedenasty metr. Nie ma wątpliwości, ostatni dotykał obrońca, czyli mamy korner. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wynik.
O, ten mecz jest zupełnie bez historii. Na boisko wyszła jedna drużyna, a druga na stadion na razie nie dojechała. Próba odbioru i przerwany atak. Zablokowany ten strzał. Chwila przerwy w grze. Zaraz wznowi bramkarz. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Forsberg ma teraz piłkę. Teraz piłka posłana na dalszy słupek. No, zupełnie mu teraz nie wyszedł ten strzał głową. Daleko od bramki.
Chyba po prostu źle do tego uderzenia się złożył, ale to go nie usprawiedliwia. Bramkarz nie musiał nawet interweniować.
Kłopot z rozegraniem. Przerwał atak rywali. Okazja do dośrodkowania teraz. Ajaj, gdzie ta piłka poleciała? To nie jest wolej, o jakim marzył.
No rzeczywiście, raczej nie będzie opowiadał o tym uderzeniu swoim dzieciom i wnukom. Nazwijmy rzecz po imieniu. Straszne, straszne pudło, żeby nie powiedzieć kiks.
My już teraz serdecznie zapraszamy na transmisję z kolejnego spotkania. Z pewnością czeka nas mnóstwo piłkarskich emocji.
Przewiduję ciekawy pojedynek. To będzie takie spotkanie, w którym trudno z góry wskazać.
Aj, strzał w poprzeczkę, ale taki, że aż bramka się trzęsie.
Piłka poszybowała z taką siłą, że dźwięk uderzenia rozległ się na całym stadionie.
Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie. No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Okazja do strzału! Przycisnęli rywala już w środkowej strefie. Opłaciło się. Wspaniale interweniuje bramkarz, ależ się teraz wyciągnął. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Niby niezła próba jednak ponad bramką. Ot, taka główka do statystyki. Traci piłkę po tym wejściu. Dobrze, teraz znalazł partnera. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę. Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Nic już z tej akcji nie będzie. Offside. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co? Nie ma bramki! Przegrany pojedynek.
Wymarzona okazja, żeby zmienić wynik. Zabrakło precyzji.
Udane wejście w przeciwnika. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Chce przenieść piłkę nad bramkarzem. Oj, ależ piękna podcinka! Piękna bramka, doskonała technika, idealne wykorzystanie sytuacji. Wielkie, wielkie brawa! Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatni. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Nie ma faulu. Czysty, skuteczny atak. Piłka jest jego. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Łatwo to broni teraz. Jest okazja na dośrodkowanie. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Tutaj dokładnie widać, że współczesna piłka nożna to nie tylko tiki-taka czy jakiś gegenpressing, ale też stare, poczciwe kick and rush. Dalekie zagranie z własnej połowy, dobre przejście do ataku i błyskawicznie zdobyty gol.
Ładne minięcie, może być groźnie. Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce.